Łąkotka to taka struktura chrzęstna. Jeżeli chcielibyście Państwo zobaczyć, jak to wygląda, to trzeba złapać się za ucho i dotknąć. Taką samą strukturę i taką samą twardość, grubość, elastyczność ma łąkotka. Kość udowa, stając na łąkotce, powoduje, że ta łąkotka amortyzuje i przynosi prawidłowe obciążenia. Bardzo wiele prac, bardzo wiele badań i doświadczeń chirurgów pokazują, że jest to jedna z najistotniejszych struktur w obrębie kolana. Łąkotka może uszkodzić się w dwóch mechanizmach. Albo jest to mechanizm urazowy, czyli to, co widzimy na boisku, to, co dzieje się na stoku. Najczęściej dotyczy to osób do 40-45 roku życia. Albo uszkadza się w mechanizmie zmian zwyrodnieniowych, czyli to jest łąkotka, która z biegiem czasu traci swoje właściwości amortyzacyjne, zaczyna się powoli degenerować, pruć i gdzieś przy jakimś niewielkim ruchu, zwykłym stanięciu pęka dalej i ulega uszkodzeniu. Save the meniscus. To takie hasło ortopedii rekonstrukcyjnej, artroskopii ostatnich 10-15 lat. Robimy wszystko, co można zrobić, żeby tę łąkotkę uratować, zeszyć, naprawić lub, jeżeli okazało się to niemożliwe w poprzednich operacjach, wstawić nową. Jeżeli chodzi o naprawę łąkotki, złotym standardem i jedyną możliwą techniką naprawy tej łąkotki jest technika operacyjna artroskopowa. Jest to operacja, która polega na tym, że do kolana dostajemy się przez dwa takie malutkie nacięcia, wkładamy kamerę, wkładamy narzędzia i obraz z kamery mamy transmitowany na ten telewizor. Oglądamy to w powiększeniu 30-krotnym. Po pierwsze pozwala nam to kamerą wejść w wszelkie zakątki kolana, czyli tam, gdzie byśmy na otwarto nie byli w stanie zajrzeć, kamerą jesteśmy w stanie sięgnąć. Jak również narzędzia są na tyle drobne i na tyle małe, że jesteśmy w stanie dojść między powierzchniami stawowymi tam, gdzie normalnymi, standardowymi narzędziami byśmy nie sięgnęli. Czyli złotym standardem leczenia uszkodzenia łąkotki jest artroskopia i próba jej szycia. Złotym standardem diagnostyki uszkodzenia łąkotki jest rezonans. Po procedurze naprawy łąkotki 90% pacjentów wraca do pełnej aktywności sportowej sprzed urazu. Jeżeli udało się tą łąkotkę zeszyć, to mamy tak naprawdę pełną funkcję kolana. Jeżeli usuwamy fragment łąkotki, to wszystko zależy od tego, jak dużo tej łąkotki usunęliśmy, jaka jest oś kończyny, jaka jest biologia chrząstki, czyli jaka jest nasza genetyka i czy są jakieś uszkodzenia towarzyszące. I tutaj już niestety sprawa wygląda zmiennie. Czasem jest możliwy powrót do pełnej aktywności sportowej, a czasem po usunięciu części łąkotki niestety może być tak zwany zespół bólowy kolana po meniscektomii i może być to utrudnione.